Zachęcam wszystkich do wspólnego śpiewania.
Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria. Się narodził Zbawiciel, dajcie mu małemu, małemu, śpiewajcie i dajcie mu małemu, małemu, śpiewajcie i dajcie mu.
Od jak dawna należysz do tej świetlicy?
Od 15 lat, odkąd świetlica powstała. Zaczęłam chodzić od momentu, kiedy istniała w zasadzie pół roku, czyli tak 14,5 będzie.
Czym dla ciebie jest to miejsce?
W zasadzie drugim domem. Faktycznie, czuję się tutaj, jakbym była w drugim domu. Mam tutaj wiele wspaniałych przyjaciół, wiele wspaniałych ludzi, których naprawdę kocham i dlatego chętnie tutaj wracam.
Dziękuję za wzruszającą opowieść wigilijną. Dziękujemy za energetyczne tańce i dziękujemy za przepiękne kolędy. Korzystając z okazji, życzymy Wam zdrowych, pogodnych, cudownych świąt Bożego Narodzenia.
Macie Tereszczuk, która wyreżyserowała przedstawienie Opowieść Wigilijna. I pani Monice Kowalczyk, która tutaj zajmowała się kolendami. Oczywiście przy pomocy różnych innych wolontariuszy, cała lista. Dziękuję serdecznie. Krzysztofa Kinczel, prezes Stowarzyszenia na Rzecz Pomocy Dzieciom i Ich Rodzinom Przystań w Bydgoszczy. Przed chwilą mieliśmy okazję obejrzeć występy, które przygotowali podopieczni Świetlicy Przystań, działającej przy Stowarzyszeniu na Rzecz Pomocy Dzieciom i Ich Rodzinom Przystań w Bydgoszczy. Widzieliśmy opowieść wigilijną, przedstawienie wyreżyserowane przez wolontariusza Beatę Tereszczuk, występy taneczne dzieci. Dzieci same ułożyły swój układ i bardzo zależało im, żeby wystąpić, a także krótki koncert kolęd, który przygotowała razem z podopiecznymi pani Monika Kowalczyk.
A sama przystań, cóż to jest?
Przystań jest stowarzyszeniem, działamy od 15 lat.
Różnie bywało, ale nadal działamy, nadal jesteśmy, bardzo nas to cieszy, prężnie działamy. Działamy na rzecz osób wykluczonych społecznie, potrzebujących pomocy, ale też i dla dzieci i młodzieży ogólnie. Realizujemy różne programy profilaktyczne, socjoterapeutyczne, a także rozwijające umiejętności i wspierające oddziaływania terapeutyczne. I stowarzyszenie przede wszystkim właśnie prowadzi świetlicę terapeutyczną Przystań w Bydgoszczy.